Czwarta runda turnieju klanowego na rycerzach. A patrzymy, zmiana mapy. Tak. I sobie zobaczymy, co tutaj mamy. Co się tutaj znowu dzieje. Edgar, Edgar kontra Edgar, B. B i co my tu mamy? Jeszcze Surge'a, jest ciekawa trójka. Zobaczymy, kto tutaj z tego wyjdzie. Ktoś podejmie jeszcze, jest z tyłu Daryl. No i zobaczymy, jak tutaj to rozegracie, co tutaj się dzieje. Edgar, wojownicze Edgary, B, zaczep na B i Surge schowany z boku. Jeszcze pamiętajmy, że tutaj też się kotłowanina jest niezła na małej zadymie, ależ tutaj się będzie działo, ależ tutaj będzie zadyma. Tutaj niezłe, niezłe, już tak, Daryl ucieka tutaj z tyłu, podchodzą dwa Edgary, które czają już z ultem. Mamy tutaj cztery Edgar, który goni tego Daryla, zapędzacie go, tak wykorzystujecie to, że już tutaj nie ma tej, musi uciekać, gdzieś coś zrobić, a ten Edgar mu nie odpuści, ale Daryl też broni mocno, ale wie, że nie może podejść za bardzo na odległość. Piękny ulcik ucieka, ale znowu z tej strony Edgar, no i co tutaj jest, no ależ tutaj ten Edgar kontra Edgar, Edgar, a było zaczynać, proszę bardzo, ja Cię mam, tutaj złapałem. I co, Edgar sześcioma i tutaj będzie tutaj, no pewnie rozdawał karty. No i co, i czekaj, zobaczymy, co tutaj się będzie działo. B z dwoma, B z dwoma, Daryl z dwoma, Rico w środku, Edgar i B. Mamy cały komplet. Takie trzy razy po sześciu za graczy, sześciu zawodników, ale jeszcze Surge u góry, proszę bardzo, jak to ładnie teraz i teraz jest piątka, zostaje piątka. Mamy Surge, Edgar, Daryl i tutaj walka Edgar kontra B. B jest w środku, nie ma co za bardzo gdzie uciec, już tak ładnie się kręci, ucieka. A tutaj proszę, Daryl schowany. No, Edgar 8. I zobaczymy, co się tutaj dzieje. I jednak tutaj Edgar zaatakował. Zaatakował, mamy czterech graczy, Daryl, Edgar schowany, B, która strzela cały czas i kolejny Edgar, który tam też będzie pewnie skakał zaraz. I co my mamy? B, która tutaj strzela, cały czas strzela i cały czas, czy wejdzie do trójki? Chyba wejdzie, wydaje mi się, że wejdzie. Jest trójka, jest B, dwa Edgary. B, która jeszcze tutaj udaje jej się, tak, jeszcze i jeszcze na 250 energii 650 kończy wygrana B, brawo.